Witam Was w kolejnym materiale na kanale Autonomis. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony certyfikatom SERMI. Są to uprawnienia, które będą dostępne niebawem w Polsce i aby mieć dostęp do zarówno uruchamiania, aktualizacji oraz bazy informacji serwisowej do najbardziej wrażliwych sterowników w samochodzie odpowiadających za system antykradzieżowy oraz systemy bezpieczeństwa, będziemy musieli uzyskać taki certyfikat. I ten certyfikat będzie z jednej strony taką furtką dostępową, podobną do bramki diagnostycznej, czyli znanej już od kilku lat Security Gateway, która jest stosowana w większości marek i wymaga ona dodatkowej autoryzacji, czy też logowania się przy użyciu dodatkowych systemów producenta. Więc jeżeli chodzi o SERMI, jest to kolejny, można powiedzieć, level, kolejny poziom zabezpieczeń, który będzie odpowiadał za określoną grupę sterowników. Dlatego, aby uzyskać taki certyfikat, będziemy musieli przejść również nową procedurę, nowy audyt, wnieść opłaty. I w dzisiejszym materiale dowiecie się, jak to wszystko będzie wyglądać, ponieważ procedura niebawem będzie uruchamiana w Polsce, natomiast już działa w innych krajach. Między innymi opowiem, jak to wygląda, jakie będą ceny uzyskania takiej certyfikacji, na ile będzie lat, jakie są również warunki, które warsztat będzie musiał spełnić oraz jak to wszystko w przyszłości będzie się rozwijało. Więc zapraszam Was do obejrzenia tego materiału, bo na pewno Wam się przyda na przyszłość. Zacznę może od rozwinięcia skrótu SERMI, więc jest to Security Related Vehicle Repair and Maintenance Information. Więc jest to skrót z kilku słów związanych właśnie z informacjami odpowiedzialnymi za dostęp do systemów bezpieczeństwa, zarówno antykradzieżowych pojazdu, jak również związanych z bezpieczeństwem jazdy. I tutaj myślę, że trochę jest też takich niedopowiedzeń, o których powiem za chwilę. Natomiast dotyczy to nie tylko systemów związanych z systemem antykradzieżowym, ale będzie również związane na przykład z systemami ADAS, które na dzień dzisiejszy, z tego co wiem i mam jakieś przecieki na przykład ze Stanów, będą również w tym systemie zawarte i dostęp do tych aktualizacji, adaptacji radarów możliwe, że będzie tak samo obarczony certyfikatem i uzyskaniem tych dodatkowych uprawnień. Więc te informacje, które zarówno są na rynek europejski, czyli odpowiadający Unii Europejskiej, będą również w Stanach Zjednoczonych, tylko że tam się to inaczej nazywa i trochę inne są z tego tytułu również warunki. Więc skupmy się najpierw na tym, co jest na naszym rynku, a później opowiem jeszcze kilka informacji właśnie ze Stanów. Dostęp do informacji serwisowych SERMI zarówno łączy się z pewnymi obostrzeniami, ograniczeniami, jak również daje nowe możliwości. Dlatego nie wszystko jest zablokowane, a wręcz niektóre z informacji, bo do tego ma to służyć, mają być dostępne właśnie dla serwisów niezależnych i abyśmy mogli z nich korzystać, musimy mieć do tego uprawnienia. Więc przejdę teraz na stronę SERMI i pokażę Wam, jakie tutaj są informacje, czego one dotyczą i powiem o tych najważniejszych, które do tej pory udało mi się tutaj prześledzić, przeanalizować oraz konsultować się również z przedstawicielem w Polsce firmy, która będzie takie audyty wykonywała. Więc jeżeli chodzi o stronę SERMI, są tutaj najważniejsze informacje związane z tym, które kraje już dołączyły, jakie w poszczególnych, można powiedzieć, etapach z tych pierwszych dat, które do tej pory były podane, które kraje już się przyłączyły i ten system zaczął tam funkcjonować. Więc pierwszym krajem była Szwecja i ona już chyba w zeszłym roku, nie chcę skłamać, ale plan był taki, że w październiku 2023 Szwecja miała dołączyć. Z tego co wiem, były jakieś opóźnienia, natomiast od nowego roku, od lutego kolejne kraje dołączały i były to Norwegia, Dania i Finlandia. Później w kwietniu kolejną turą była Austria, Belgia, Niemcy, Luksemburg, Holandia, Portugalia oraz Hiszpania. Więc te kraje już w tych kolejnych turach dołączały do tego systemu i już można powiedzieć, że mam pierwsze informacje od osób ze szkoleń, że przy uruchamianiu sterowników, na przykład BSI w grupie PSA, przy uruchamianiu nowego sterownika jest niezbędne dodatkowe uprawnienie i nie pozwala procedury przejść system. Więc jak widzicie, już pierwsze modele i pierwsze koncerny, które to uprawnienie udostępniły, zaczynają je wdrażać i te systemy już po prostu do tego są dostosowane. Ostatnimi krajami, które będą w, można powiedzieć, kolejnej turze wchodziły, to jest Francja, Polska i Włochy, więc te kraje będą na końcu, można <laughs> powiedzieć, ale może to i lepiej, ponieważ już będziemy mieli jakieś informacje wstępne oraz zmiany, które na dzień dzisiejszy już są wprowadzane, jeśli chodzi o te pierwsze etapy z pierwszych krajów, które dołączały do systemu. Na stronie SERMI możecie sobie znaleźć naprawdę dużo informacji związanych z samymi procedurami, jak one wyglądają, jak będą przebiegały. Dodatkowo mamy tutaj regulacje Unii Europejskiej, o których również chcę kilka słów powiedzieć, ponieważ są tutaj między innymi wyszczególnione warunki, jakie powinny spełniać niezależne podmioty do tego, aby móc przystąpić do certyfikacji. Więc na tym się również skupię, opowiem Wam najważniejsze informacje. I jeżeli będziecie chcieli, tutaj można sobie pobrać również te informacje, są dostępne na stronie, po wejściu w link są w wielu językach, między innymi też w języku polskim, więc można sobie otworzyć i pobrać te dokumenty, które są tutaj dostępne.
Od momentu, gdy publikowałem materiał związany z bramką diagnostyczną, minęło już kilka lat, dlatego jest to, można powiedzieć, że kolejny etap, w który wchodzimy i tamte systemy działają. Wszystko, co zawarłem w tamtym materiale, jest cały czas aktualne, więc jeżeli ktoś przechodził te procedury, wie, że to wszystko działa, funkcjonuje i moim zdaniem jak najbardziej mi się to sprawdza w swojej pracy. Jeżeli chcę mieć dostęp, płacę za niego, to po prostu to działa. Natomiast to, co działało do tej pory, okazuje się, że za chwilę może przestać działać, bo będziemy musieli mieć nowy certyfikat, nowe uprawnienia. I tak jak do tej pory aktualizacja sterowników, uruchamianie ich to były dodatkowe uprawnienia, które trzeba było przejść. Tak teraz to będzie już trzecie uprawnienie, które trzeba będzie aktywować. Więc gdy na dzień dzisiejszy na przykład chcę sobie uruchomić sterownik silnika w jakimś Mercedesie, no to loguję się do platformy swoimi danymi, później uruchamianie sterownika przeprowadzam, dodatkowo muszę zweryfikować swoją identyfikację, czyli jest to system kolejny, którym się logujemy przez telefon, jest to tak zwana aplikacja Ping ID i te wszystkie parametry są sprawdzane. Jeżeli mamy autoryzację do uruchamiania sterowników, aktualizacji, to możemy taką aktualizację wykonać i to uruchomienie przeprowadzić. Natomiast na tym poziomie w przypadku SERMI będzie jeszcze trzecie zabezpieczenie, gdzie <laughs> również będzie trzeba dodatkowo aplikacją się, no można powiedzieć, identyfikować. Jest to kolejny ID elektroniczny i tutaj będzie to wykorzystywane przez dodatkową aplikację również, która się nazywa DigIdentity, więc jeżeli do tej pory nie słyszeliście o niej, no to już wiecie, że to będzie kolejna aplikacja, którą trzeba będzie zainstalować, trzeba będzie również ją mieć dostępną do tego, aby te uprawnienia potwierdzić. No i z jednej strony te uprawnienia będą musiały być na firmę, z drugiej strony również na pracownika, czyli z jednej strony pracodawca i cała firma będzie w jakimś stopniu odpowiadała za dostęp do informacji, a z drugiej strony pracownik będzie również musiał spełniać pewne wymogi, ale do tego dojdziemy za chwilę. Więc jest to już trzeci, można powiedzieć, poziom zabezpieczeń, który no między innymi jest dla serwisów, które pracują w pewnym stopniu legalnie, tak? Bo ci, którzy używają różnych innych dostępów, różnych innych możliwości, prawdopodobnie będą dalej z tego korzystali. Natomiast ja się tutaj skupiam na tym, jak te wszystkie procedury przechodzić w sposób prawidłowy, tak jak nakazują tego przepisy. Więc przejdźmy teraz przez informacje, które są związane z tym, jak będzie wyglądał cały proces tego nadania uprawnienia. Więc z jednej strony, tak jak wspomniałem na początku, jest to wszystko w trakcie przygotowywania na Polskę, ale mam już wstępne informacje od firmy, która na Polskę będzie tą akredytację przeprowadzała, czyli będzie to między innymi Dekra i ja z takim przedstawicielem Dekry się kontaktowałem. Byłem pierwszą osobą w Polsce, która się skontaktowała odnośnie tego konkretnego procesu, więc również bezpośrednio z pierwszej ręki mam jakieś informacje, czego będzie i jak to wszystko będzie wyglądać. Więc cały proces będzie online, wszystko będziemy robili przez platformę, która będzie do tego dopasowana i na dzień dzisiejszy jeszcze nie dostałem odpowiedzi, jakie to będą konkretnie kwoty, jeśli chodzi o tą certyfikację. Natomiast posilę się tutaj informacjami z Holandii, które są dostępne na dzień dzisiejszy i tutaj te kwoty Wam również podam i pokażę. Więc proces będzie najpierw przebiegał online. Oczywiście musimy spełnić warunki, które będą również dodatkowe. Pokażę Wam kilka takich informacji, które są zawarte tutaj w tym rozporządzeniu. Więc zacznijmy może od takich najciekawszych, czyli jakie są warunki, które warsztat musi spełniać. Oprócz tego, że są to po pierwsze, warsztat musi być legalną działalnością zajmującą się naprawami pojazdów, czyli nie może być to piekarnia ani zakład kosmetyczny. Więc jest to paragraf F, czyli czy niezależny podmiot przedstawił dowód prowadzenia działalności w sektorze motoryzacyjnym. Natomiast jest tutaj jeszcze kilka innych paragrafów, powiedziałbym bardzo ciekawych, a mianowicie oczywiście o tym, że działalność musi być prowadzona przez jakiś podmiot i właściciel tego podmiotu te dokumenty również musi przedstawić. Poza tym, jeśli chodzi o odpowiedzialność, z jednej strony ona spoczywa na firmie, na serwisie, z drugiej strony również na pracownikach, ponieważ pracownicy będą mieli oddzielne uprawnienia i każdy z tych pracowników będzie miał oddzielny również nadany certyfikat. Więc z jednej strony będzie to certyfikat na serwis, z drugiej strony będzie to certyfikat na pracownika, który te operacje będzie dostępowe wykonywał. Więc tutaj przejdę sobie też po kolei do tego konkretnego punktu, czyli czy niezależny podmiot lub jego pracownicy nie figurują w rejestrze karnym, czyli czy te osoby nie są karane. I tutaj też będą na pewno jakieś odpowiednie informacje do tego, jakie kary, czy też z jakiego powodu nie może taka osoba mieć dostępów do właśnie tego określonego uprawnienia. Jeżeli chodzi o pozostałe kryteria, to mamy jeden taki bardzo ciekawy podpunkt, czy warsztat posiada ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej z minimalną kwotą pokrycia w wysokości 1 miliona euro w przypadku uszkodzenia ciała i pół miliona euro w przypadku uszkodzenia szkód majątkowych. Więc tutaj, <laughs> jak widzicie, no dość dużą kwotę trzeba będzie również odprowadzić do ubezpieczalni. Jeżeli takiego ubezpieczenia nie mamy, no to w tym przypadku jest to około 4 miliony złotych. Na różne kraje widzę, te parametry się zmieniają, ponieważ na Szwecję zostało to w koronach tam podanych i mniej więcej około 4 milionów złotych To ubezpieczenie wynosi, więc jest to oczywiście ubezpieczenie, które warsztat będzie musiał mieć, natomiast nie wiemy, jakie klauzule w tym ubezpieczeniu będą musiały być zawarte, ponieważ jak wiadomo, cena ubezpieczenia zależy od klauzul, które w niej są po prostu wpisane. Więc może być to dużo, a może być to bardzo dużo. <laughs> Więc nie będę tutaj wchodził w szczegóły kwot, ale no, jest to od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych rocznie. Także jest to już jedna z dość poważnych barier wejścia, jeśli chodzi o niewielkie serwisy, które no powiedzmy, że nie mają aż tak dużych ubezpieczeń w swoim tak jakby warsztacie wykupionych. Przechodząc do kolejnych punktów, jeśli chodzi o autoryzację pracownika, tutaj jeszcze jest taka dość, no moim zdaniem nie do końca jasna informacja, a mianowicie z jednej strony to, że pracownik nie figuruje w rejestrze karnym, dodatkowo istnieje umowa o pracę między danym pracownikiem a podmiotem niezależnym, czyli warsztatem, oraz dany pracownik posiada ważny dowód tożsamości danego państwa lub równoważny dokument. Więc tutaj nie jestem pewien dokładnie, ale zastanawiam się, czy tylko i wyłącznie obywatele danego kraju i pracownicy, którzy, że tak powiem, są zatrudnieni z tego kraju, będą mogli takie uprawnienia otrzymać. Więc jest to też jakaś dodatkowa informacja, jeżeli mamy osoby no, zatrudnione, nie mające polskiego dowodu czy też prawa jazdy, to być może również to będzie traktowane jako no, pewnego rodzaju przeszkoda, żeby to uprawnienie otrzymać. No i zastanawiam się, jak z osobami, które na przykład prowadzą działalność gospodarczą w Polsce, a na przykład nie są obywatelami Polski. Także no tutaj też z jakiegoś względu trzeba mieć to na uwadze. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. To jest pierwsza część, którą chciałem Wam pokazać. Druga część będzie również związana z warunkami i jakie działalności według tego rozporządzenia są nielegalne i takie firmy, warsztaty nie będą mogły otrzymać uprawnień. I to jest też ciekawostka, którą chcę Wam pokazać. Więc jeżeli chodzi o kolejną ciekawostkę, którą chcę Wam pokazać, jest ona w paragrafie, który jest to punkt 6.3, wprowadza się następujące zmiany i dotyczy to punktu B. Do celów tej procedury nie uznaje się, że podmioty prowadzą legalną działalność gospodarczą, jeżeli reklamują lub oferują naprawy lub konserwacje, które miałyby mieć negatywny wpływ na emisję zanieczyszczeń pojazdu. I tutaj jest informacja o dezaktywacji i usunięciu urządzeń kontrolujących emisję spalin lub pogorszenie ich działania lub ukrywanie ich nieprawidłowego działania, instalowanie urządzeń ograniczających skuteczność działania, Dezaktywację, usunięcie lub ingerencję w urządzenia służące do monitorowania zużycia paliwa lub wskazania drogomierzy, integrację w jednostkę sterującą silnika z uwzględnieniem mocy znamionowej silnika, czyli podnoszenie mocy i ingerencję właśnie w systemy mapy sterowników silnika. Więc jest to też dość ciekawa informacja, która, no, można powiedzieć, że będzie służyła firmie, która będzie przeprowadzała audyt, do tego, aby zweryfikować, czy podmiot niezależny spełnia te warunki i czy na przykład wykonuje takie usługi, czy też nie. Więc to jest też pewnego rodzaju uwaga dla osób, które takie rzeczy robią, że być może z tego powodu nie otrzymają uprawnień albo certyfikatu. A więc tak, jeżeli już przejdziemy te wszystkie kryteria, warunki, przejdziemy rejestrację online, oczywiście ten cały proces będę dopiero przechodził, więc tutaj dla mnie jest to na dzień dzisiejszy bardziej informacja związana, jak do tematu podejść, a gdy będę już miał wstępne informacje od przedstawiciela Dekry, no tak czy inaczej będę musiał ten cały proces również sobie przejść. Więc idąc dalej, jak będzie wyglądał proces pod kątem płatności, ile to będzie kosztowało. Więc przejdźmy sobie teraz do strony, która jest holenderskim odpowiednikiem tej certyfikacji i tutaj są informacje związane z cenami, które na dzień dzisiejszy są właśnie na tamten rynek dostępne. Zobaczymy, jak to w Polsce będzie wyglądało, jakie będą niższe czy wyższe, okaże się za jakiś czas. Więc po kolei mamy taką jedną z pierwszych informacji, która dotyczy rejestracji takiej początkowej warsztatu i jest to opłata, która wynika z certyfikatu, jak również przejścia tej procedury. Dodatkowo w tej opłacie również, z tego co wiem, jest zawarty dostęp do DigIdentity, czyli do tej aplikacji online. Czy będą jakieś dodatkowe opłaty przy pojedynczych na przykład logowaniach się do systemu? Nie jestem pewien, ponieważ aplikacja, jeżeli chcemy taką autoryzację przeprowadzić, to wymaga od nas płatności. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w tym przypadku. Być może jeszcze oprócz tego, że tutaj trzeba będzie zapłacić, jeszcze jakieś dodatkowe koszty będą wynikały właśnie z przeprowadzenia tej autoryzacji w samej aplikacji. Tak czy inaczej, opłata ta wstępna jest na 5 lat, czyli co 5 lat będziemy musieli ją odnowić i tutaj koszt podany to jest 362 euro za rejestrację firmy oraz 107 euro za pracownika, z czego pierwszy pracownik jest w cenie tych 362 euro. Czyli powiedzmy, że jest to jakiś tam bonus gratis. I co 5 lat ta sama opłata będzie uiszczana, jeżeli chodzi o przedłużenie tego certyfikatu.
Dodatkowo w ciągu 5 lat warsztat będzie musiał przejść tak zwany audyt. Z jednej strony może to być audyt niezapowiedziany, z drugiej strony zapowiedziany. Czyli mamy tutaj dwie takie inspekcje w cenie 300 euro plus 25 euro za pracownika, więc jest to, tak jak tutaj informacja podaje, dwa razy w ciągu roku, więc pierwsza, z tego co wiem, jest w tej cenie, a druga prawdopodobnie będzie kolejną opłatą. Natomiast jest to też jakaś kwota, którą w tych 5 latach będziemy musieli wydać na to, aby ten certyfikat po prostu utrzymać, czy też aby spełnić warunki audytu również, które w trakcie tej kontroli będziemy musieli dodatkowo przedstawić, związane na pewno z dokumentacją, jak jest prowadzona, z tymi informacjami, jak są przechowywane dokumenty, z jednej strony producenta, z drugiej strony klientów, bo są to też dokumenty w przypadku zleceń naprawy, czyli dane klientów. No i tutaj też jest to następna biurokracja, która się pojawi w warsztacie. Jeżeli będziemy chcieli te wszystkie procedury spełnić, będziemy musieli się do tych zaleceń stosować. Jedną z firm, która będzie w Polsce przeprowadzała te audyty, będzie Dekra. Jeszcze jest jedna firma, Kiwa się nazywa, natomiast nie znalazłem żadnych informacji związanych z kontaktem do tej firmy, jeśli chodzi o Polskę. Tutaj z Dekrą nie miałem takiego problemu, więc tutaj się ze mną pracownik z Dekry skontaktował i te wstępne informacje otrzymałem. Gdy tylko procedury będą przedstawione na Polskę, to oni już system praktycznie mają gotowy do tego, żeby to uruchomić, natomiast będzie to też zależało od tego, jakie zmiany będą musieli jeszcze wprowadzić w tym systemie. Więc te informacje będę miał na bieżąco, gdy tylko procedury ruszą. To, co warto dodać, to że SERMI będzie certyfikatem, uprawnieniem, które działa na wszystkie marki. Więc jeżeli wykonamy tą procedurę raz, to po prostu we wszystkich markach będziemy mogli tej samej aplikacji, tego samego loginu używać i przechodzić tą autoryzację. Nieważne, czy będziemy pracowali w Mercedesie, czy w Fiacie, czy w Peugeotie, czy w BMW, to autoryzacja będzie działała tak samo. I przechodząc do kolejnego tematu, a mianowicie jak to wygląda, jeśli chodzi o portal producenta, co będziemy mogli, czego nie będziemy mogli, więc tutaj kilka informacji również znalazłem z jednej strony na stronie Mercedesa, która jest podana, z drugiej strony w przypadku grupy VAG też są informacje związane z SERMI i mimo że kraje, które na przykład nie są związane wspólnotowo z Unią Europejską, będą chciały również mieć takie uprawnienia, to na przykład w Erwinie Czytałem, że na grupę VAG po pierwsze są uprawnienia, które nadawane są przez SERMI, natomiast jeżeli jakiś kraj nie jest dopuszczony do tej certyfikacji, no to będą musiały warsztaty przejść inną, całkowicie niezależną procedurę, którą narzuca producent pojazdu. Więc tak czy inaczej pozostałe kraje prawdopodobnie też te procedury będą musiały w pewnym stopniu spełniać. I jeżeli chodzi o kryteria, które dotyczą właśnie między innymi co będziemy mogli robić, a czego nie będziemy mogli robić. Więc tutaj na stronie na przykład Mercedesa jest taka informacja, że jeżeli będziemy, dajmy na to, wykonywali diagnostykę związaną z filtrem cząstek stałych, czy też jego wymianą, no to tą adaptację filtra cząstek stałych będziemy mogli przeprowadzić bez certyfikatu SERMI. Natomiast jeżeli będziemy chcieli wykonać aktualizację sterowników, no to już ten certyfikat będzie potrzebny. Jeżeli będziemy chcieli wykonać uruchomienie sterowników, tak samo będzie on potrzebny. Jeżeli będziemy chcieli wykonać programowanie, kodowanie online, również certyfikat do tego będzie potrzebny. W przypadku na przykład sterowników związanych z układem antykradzieżowym, no to będą, dajmy na to, sterowniki silnika, skrzyni biegów, dodatkowo moduły od stacyjki, więc w zależności od producenta, od modelu pojazdu będą to różne sterowniki. Jeżeli chodzi na przykład o kodowanie nowych kluczy, to również tutaj się otwierają niektóre furtki, które wcześniej były zamknięte i z tego co wiem, będzie również możliwość kodowania kluczyków do Mercedesa, o czym na przykład na stronie xentry lite producent informował w momencie, gdy tą rejestrację się przechodziło. Tutaj też ciekawostka, że z tego co wiem, byłem też jedną z pierwszych albo pierwszą firmą w Polsce, która xentry lite zamówiła na rynek polski, więc nie ukrywam, ale jeżeli ktoś wchodzi do tematu jako pierwszy, to na pewno ma z tego korzyść, bo później osoby, które przyjeżdżają, wiedzą już, że jakąś usługę wykonujemy, no to nie szukają dalej, bo po prostu przyjeżdżają do tej firmy, z którą już współpracują i wiedzą, że ten certyfikat na przykład firma już ma, więc na pewno wchodząc do tematu na początku jest to lepsze rozwiązanie niż później już gdzieś tam na końcu. Oprócz sterowników związanych z układem uprawniającym do jazdy, czy też z immobilizerem, również inne sterowniki prawdopodobnie będą połączone z systemem SERMI. I tutaj informacje mam właśnie ze Stanów, gdzie pierwsze już jakieś przecieki są, że systemy związane z ADAS-em, czyli radary odpowiedzialne za asystenta kierowcy, będą dodatkowo zabezpieczone właśnie przez ten certyfikat i niewykluczone, że ta cała procedura tak samo będzie połączona ze wszystkimi systemami związanymi właśnie z asystentami kierowcy, czyli radarami, systemami związanymi między innymi z autonomiczną jazdą, które w przyszłości będą również implementowane i dalej rozwijane. Więc na pewno będzie to dodatkowa tak jakby bariera wejścia, aby uruchomienia tych sterowników, adaptację prawdopodobnie przeprowadzać, jeśli chodzi o właśnie systemy związane nie tylko z zabezpieczeniem pojazdów, ale również z samym bezpieczeństwem. Więc jak widzicie, trochę informacji jest, trochę ciekawostek jest, natomiast jak ten temat dalej będzie rozwijany, to się okaże. Chcę jeszcze tylko dodać, jeśli chodzi o testery uniwersalne, które również będą w pewnym stopniu musiały się do tej całej certyfikacji dostosować, więc jeżeli będziecie chcieli takie uruchomienia wykonywać nie tylko przy użyciu testerów producenta, ale również uniwersalnych, to też ci producenci deklarują, że będą z SERMI, można powiedzieć, do SERMI się dostosowywać i te procedury tak samo będą no, musiały być zastosowane w testerach uniwersalnych, więc tutaj też jakby dużo się w tej kwestii zmieni. Oczywiście zawsze znajdą się jakieś furtki, które będzie można obejść, czy też znajdą się firmy, które będą chciały te furtki obejść. Natomiast ja tutaj nie będę jakiejś teorii snuł, zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Tak czy inaczej chodzi o to, żebyście wiedzieli, że te systemy będą coraz bardziej zabezpieczane, coraz będzie więcej trudności, żeby te procedury po prostu no, aktywować i mimo wszystko, jeżeli mam coś zrobić, wiem, że klient mi <laughs> przyjeżdża, jest umówiony i się chce i dopiero na aucie mi się okaże, czy ja się z nim połączę, czy nie, no to jest to w pewnym stopniu po pierwsze dla klienta trochę niepoważne, bo jednak traci swój czas, przyjeżdża i chce mieć zrobione, a jeżeli się okaże, że no, tester mi się nie połączy, nie będę miał możliwości wejść w jakiś sterownik, czy też wykonać adaptacji, przeprowadzić jakiegoś kodowania, no to tak naprawdę tracę swój czas, tracę czas klienta, no i mimo wszystko często jest tak, że tego klienta się wtedy też traci, więc kto jaką drogę wybiera, to już jest jego sprawa. Ja Wam pokazuję, jakie są możliwości i jakie są oczywiście też progi wejścia w tą konkretną drogę i uzyskanie tych uprawnień. Więc to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że trochę wyczerpałem informacje związane z SERMI. Na pewno tych informacji będzie się pojawiało więcej w internecie, bo ja już widzę pierwsze wzmianki serwisów, które gdzieś tam napotkały barierę i nie są w stanie jej przejść. Także prędzej czy później zobaczycie, jak to wszystko będzie działało. Ja procedurę na pewno będę przechodził, no i zobaczymy, co się zmieni, gdy wszystko zacznie funkcjonować i będziemy w stanie coś więcej na ten temat powiedzieć. Także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Autonomis. Cześć!